Dzisiaj został przedstawiony harmonogram realizacji inwestycji, ale dużo będzie zależeć od tego, kiedy decyzja środowiskowa stanie się prawomocna. Czy się obawiacie, że z tego co słyszałem piętnaście protestów było złożonych, czy to nie przełoży się na opóźnienie?
No, założyliśmy, myślę, realny harmonogram tej, tej budowy tej drogi. Zrobimy wszystko, żeby to się zdarzyło jeszcze szybciej, żeby jeszcze szybciej tutaj na S dziesięć mogły wjechać maszyny i żeby mogło, można rozpocząć proces inwestycyjny już w takiej realnej formie, ale myślę, że ta pierwsza połowa roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest realny termin, najszybszy termin, w jakim możemy to, to zrobić dzięki sfinansowaniu tego programu z budżetu. Ja się mogę powiedzieć tak, ja się bardzo cieszę, naprawdę to jest dla mnie taki radosny dzień, który, który mamy, przyjęcie przez Radę Ministrów tej uchwały, no ale mam świadomość tego, co mówi pan redaktor i, i na co zwracacie uwagę, że oczywiście jest ileś jeszcze min i raf do pokonania. I chciałem, korzystając z tej okazji, bo naprawdę warto, bardzo serdecznie podziękować właśnie portalowi Kujawskiemu, bo to jest to medium, które o sprawy infrastruktury w regionie dba najbardziej. Interesuje, mobilizuje, dopinguje i wielkie, serdeczne podziękowania dla całej redakcji.